Dzień dobry Państwu, Magdalena Chapka, zapraszam na informacje Notes. W wieku 33 lat odszedł od nas wspaniały sportowiec, kolarz przełajowy Marek Cichosz. Pogrzeb odbył się w środę 16 maja.
W środę 16 maja w kościele świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Bytowie odbył się pogrzeb kolarza klubu Legii Warszawa Marka Cichosza. Hołd swojemu koledze złożyli kolarze klubu Baszta Bytów, a także licznie przybyli mieszkańcy miasta. W ostatniej drodze kolarzowi towarzyszyła wojskowa warta oraz kompania honorowa. W trakcie ceremonii głos zabrał m.in. trener polskiej kadry przełajowców Jan Antkowiak. Przypomniał liczne sukcesy kolarza. Wiele słów poświęcił także wyjaśnieniu, jak dobrym, życzliwym i zacnym był człowiekiem. Marek Cichosz specjalizował się w kolarstwie przełajowym. W latach 2006 i 2007 zdobył złote medale w kategorii elita. Dwukrotnie był srebrnym medalistą w roku 2009 i w 2011. Trzy razy stawał na najniższym stopniu podium w latach 2003, 2008 i 2010.
Na wojskowych mistrzostwach świata w 2007 roku zdobył dwa medale, srebrny indywidualnie i brązowy w drużynie. Jeszcze w sobotę 12 maja brał udział w małopolskim wyścigu górskim. Nie ukończył jednak rozgrywanego w trudnych warunkach wyścigu. Pozostawił żonę i dwójkę dzieci. Cześć jego pamięci.